Dzień dobry, moje słoneczka malutkie. Dzień dobry, moje malutkie słoneczka. Chodźcie się pokazać. Chodźcie się pokazać, moje skarby najkochańsze. Zobaczcie. Zobaczcie, one są cudne, cudne kicie. To są puszki, okruszki, to są takie miłe istoty. To są takie miluchy. Mówię wam, jakie one są słodkie, jakie one są kochane. Naprawdę nie ma takich kotków na świecie. To są przepiękne koteczki. Znowu będziemy chyba robić niemożliwe, co? I szukać im domu w parze. Zobaczcie, no to marzenie mieć te kotki. One siebie kochają, nas kochają. To są po prostu, zobaczcie, ostatnio mieliśmy różne waleski i inne miłki, trudne kotki. A właśnie pani Bożenka się nic nie odzywa. Już nie wiem, naprawdę, ona tak zresztą ma, także ja się nie martwię, bo pani Bożenka jest taką osobą cierpliwą bardzo, więc da znać, jak coś będzie dobrego pewnie. Pewnie na razie lekko nie jest. Boże, żeby tam się udało. Cześć, kochanie. Dobrze, gdzie wy jesteście? Już dajemy wam jedzonko, bo bardzo kotki są głodne, moje skarby. Zapraszam po Lolę i Nanę. Lola to jest ta, która? Ta. A Nana to jest ta. Ja je poznaję po tym, że jedna ma wygolony tutaj brzuszek, a i ona ma zaznaczone uszka, <laughs> bo one się niczym nie różnią, są cudowne. Bajeczne są. Już słoneczka dostajecie, już, już, już. Już dostajecie jedzonko, kochane moje, już wam daję. Już wam daję ptaszyneczki. Już, kochane, zaraz całą puszeczkę dostaniecie, tak? Już, ptaszynki moje. Już, moje ptaszyneczki. Już wam daję, proszę, proszę, proszę. Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj sobie pojedziecie, żeby wszyscy widzieli, jak pięknie jecie, tak? O. Proszę, moje maluśki śliczne. Wcinajcie sobie ile chcecie, tak. Wcinajcie, bo wy zaznałyście głodu, wy wiecie, co to głód. A to cały czas Lola, cały czas mruczy. Nie ma czasu nawet zjeść.
No, ty tu jedz. O, popatrz, tu masz, widzisz? Talerzyki nie umyła ciotka, więc musicie się na jednym zmieścić. Bardzo ładnie, śliczne koteczki. Śliczne koteczki. U mnie jest tak, że kotki mają jedzenie cały czas. Dlatego, że one, takie koty, które zaznały głodu, to one po prostu, dla nich, przepraszam, że się tak <laughs> zamyślam, ale dla nich najważniejsza sprawa to jest bezpieczeństwo. Takie bezpieczeństwo od głodu, czyli obfitość jedzenia, dostępność właściwie jedzenia i to, że po prostu w każdej chwili mogą podejść i nie grozi im głód. I wtedy kotki zdrowieją psychicznie, nie są takie, że się zabijają za jedzeniem, bo one w pierwszych momentach się po prostu zabijały za jedzeniem, walczyły o jedzenie. A teraz proszę, jak ładnie, zgodnie jedzą. No, jeszcze sprawdzimy, jakie tutaj sytuacje po wczorajszym zabiegu, bo to jest też ważne, żeby nie było jakiejś historii. Ale widzę, że wszystko jest wspaniale. Także koteczki, właściwie już teraz będę je ogłaszać intensywnie i moi drodzy, no jest tych kotków sporo, wbrew pozorom, dlatego że to nie tylko u mnie są kotki. Dwa kotki, dzieci rysi, są u Bernadetty i czekają tam na dom już długo, bardzo długo, więc to też jest już, kurczę, załamujące, one rosną, będzie im coraz trudniej, bo ludzie wolą małe. I to jest, ja się też o te boję, bo to już są takie, wiecie, no troszeczkę podrośnięte. To nie są jeszcze duże, już to są jeszcze małe kotki, ale już nie są kociaczkami. <clears throat> Tylko są młodzieżą. A młodzież to ma przechlapane, nie? W każdym razie są tamte dwa kotki dzieci rysi. Potem są cztery kotki u pani Renaty.
W Bydgoszczy, prawda, kochanie? Potem są koteczki. Ja wam dzisiaj zostawię okienko, bo ma być piękna pogoda. Są u mnie, tak? Są te dwie dziewczyneczki, Lola i Nana. Jest Tuliś, który jest chwilowo w innym domu. I są trzy dziewczyneczki obok. No dziewczyneczki, trzy kociaczki, dwie dziewczynki i jeden chłopczyk, czyli kurka, gąska i gołąbek. No i oczywiście nasz gwiazdor Guciu. Także jest tego wszystkiego. A ja mam 2 tygodnie, słuchajcie, na to. 2 tygodnie mam, bo potem nie mogę tu zostawić żadnych zwierząt, bo nie będzie mnie. Ojejku, co ty masz taką buleczkę tutaj? Cio, tu cię tutaj chyba ktoś kopnął, tak? Nie, to wszystko jest w porządku, tu nic nie ma. Tu nic nie ma, co ta ciotka. Chodź, otworzę ci okienko, kochanie. O, i będziecie sobie dzisiaj miały otwarte okienko. Będziecie mogły sobie przynajmniej mieć jakieś powietrze i jakieś widoki na ptaszki. Tak, kochanie? To co, dziewczynki już na razie żegnają się. O, patrzcie, jakie te pysie są piękne. Piękne, one są jeszcze takie nieduże, te kocinki. Naprawdę. Prawda, kochanie? I widzicie, nawet zostawiają już jedzenie, tak są najedzone. Dajcie. Taki widok przyszłam, a tu taki widok. Dzień dobry. Gołąbek jest, słuchajcie, zabójczy po prostu, jest cudowny. <laughs> Jest taki wspaniały, że szok normalnie. Szok. Tak, kochanie. No. Dzień dobry, moje wączuszki. Dzień dobry, dzień dobry. No cio, kochanie, cio. Cio, kochanie, chodź no tu. Dlaczego ty biegasz osobno? Ty chodź z nimi tu biegaj, tak, zobacz. Zobacz, jaki fajny gołąb. No, gąśka. Gdzie kureczka? Kureczka. No tak, wączuszki, biegajcie, macie słoneczko. Macie fajnie. Czekajcie, gdzie ja przyniosłam tą wędkę? No nie wiem. Idę po nią w takim razie, czekajcie.
Słuchajcie, gąska się boi wędki. One są takie odważne, a gąseczka tu zagląda. O, przemknęła. <laughs> Obserwuję, słuchajcie. Chciałaby, a boi się wędeczki. Tak? Słuchajcie, zrobimy jeszcze tak, żebyście miały, że tak powiem, co obiegać. No, patrzcie. To jest kurka. Poznaję je po nosku. Ale gołąbek jest, słuchajcie, niesamowity. On robi taki fajny ogon. A ta malutka tam zagląda za miseczki. No chodź, Niunka, chodź. Chodź do nas. Chodź, ja chciałam cię pokazać, jak ty tam zaglądasz pięknie. No chodź. Tak, ona tam zagląda. O, zagląda i by chciała bardzo się bawić. Ale ojej, ta wędka jest taka straszna. Taka straszna wędka. <laughs> O, rany, rany, rany. No, tu są szaleńce, a to jedno malutkie takie troszeczkę przestraszone. No trudno, niech sobie będzie przestraszone. Widać? O, dopiero teraz widać niuńkę. Chodź, Niunieczka. O, uciekłam, bo wędka się zbliżała. Dobra, to nie będziemy ciebie zmuszać. Ty sobie rób jak chcesz. Ty sobie rób jak chcesz, bączuszku. No, hopka, hopka, hopka. Hopka, hopka. A idzie, idzie tutaj. Nie widzicie jej, ale <laughs> chciała przejść przez kamerą, ale zrezygnowała. <laughs> A teraz się bawi jakimś paprochem. Ojejku. Cyrk z nimi. Jedna ta właśnie gąseczka jest taka bardziej nieśmiałym koteczkiem. Bo one tutaj naprawdę szaleją. Zbliża się, zbliża. Nie wiem, czy wy widzicie, widzicie, zbliża się. No chodź, gąseczko, poganiaj z nimi też. Poganiaj. Zobacz, wędka to jest fajna sprawa. Fajna. Tak, trzymaj, trzymaj. No.
<laughs> Zobacz, jak ganiają. A ty jesteś taka delikatna dziewczyneczka, tak? Taka delikatna jesteś, kochana. Cześć. Ty jesteś po prostu zabójczy, cudowny. Ojejku, co zrobiła ta twoja siostra? Co ona zrobiła? Dawaj, dawaj mi tą wędkę. Dawaj mi kureczko. Dawaj mi. <laughs> O mój Boże, o mój Boże, one są przerozkoszne, słuchajcie. Przerozkoszne, naprawdę. Chodź tu do mnie, Lośka. Chodź, maleńka. Chodź, maleńka, ślicznotko. Tak, ty jesteś kurka, bo kurka ma, słuchajcie, taki nosek. O, taką białą kropeczkę. Nie wiem, czy widać. Nie widać. <laughs> Ona tak leży, jak się położy. Niesamowita. Piękna kiciunia, cudowna. Widać tą kreseczkę? Widać na nosku teraz. Chodź, będziemy kropić oczko. Tak, kropić oczko, moje biedactwo. Oczko jest piękne, ale trzeba dokończyć. To co, my się żegnamy z Państwem i do zobaczenia. Guciulku, jak się czujesz? Powiedz ciotkom. Jak się kotek czuje? No, Niuniek. Pokaż no się. Pokaż, jak się czujesz. Piękny zielonooki, słuchajcie. I on się robi po prostu z dnia na dzień piękniejszy. On miał tutaj takie futerko i ma jeszcze takie zarzucone i takie, nie wiem, sztywne, szorstkie, ale reszta tu już jest po prostu gładziutka, tak? No śliczny kotek, śliczny. Tak się cieszę, że ty już masz za sobą. Wiesz, jak ty się będziesz teraz genialnie czuł, człowieku. Bez robali, bez pchełek, bez bolących zębów. No. Kto tam idzie do nas? Rioszek? Chodź, Rioszaku, biedaku. No, chodź, poznasz się z kolegą. Przez siateczkę. Także wszystko naprawdę, on by odżyje, jeszcze te hormony nie będą nim targać. Będzie to taki słodziak, taki niesłychany słodziak, niesłychany, niesłychany, mój kochany, tak. Czekaj, co tu masz w tym oku? Musisz być piękny, wiesz? Pokaż to oko. <laughs> Pokaż, pokaż, kochanie. Ale mruczy kotek. Ale tak do mnie przyjść tak nie za bardzo chce na łóżko. No nie będę go przecież zmuszać. Tak? Ważne, że jesteśmy sobie razem, że już nie siedzi w tej piwnicy. Wprawdzie będzie siedział chyba w nocy, bo nie da się. No ale trudno, to w nocy jakoś da radę. Prawda? No moje biedactwo. Taki kochany koteczek, kochany. No to życzymy wszystkim miłego dzioneczka. Już on się chce myć trochę, pewnie mu tam przeszkadzają te rzeczy, te szwy jakieś tam różne. No buziaczki, papa. Przyszedł Hektorek. Pogadał troszkę. No a ty co? Nic do Hektorka? Hektorek obserwuje. To dobrze, że on przyszedł, też obserwuje, bo wczoraj był tylko Rio. A Hektorek nie wiadomo też, czy nie będzie pyszczył. Bo on niby taki ugodowy do Rio, ale nie wiadomo, czy mu się spodoba jakiś obcy facet w domu. Na razie gapi się jak tak zwana sroka w gnat. Tak, Hektoreczku? A ty nic, prawda? W ogóle nawet nie reagujesz. Ty jesteś niesamowity słodziak. Niesamowity jesteś, przepiękny. No, cześć. Wszedłeś się pomiziać, tak? Wszedłeś się pomiziać, idziesz tam. Dobrze, no idź tam, idź, niech cię zobaczy dobrze. <laughs> On się myje, on olewa. Muszę ci zrobić, kochany, zdjęcia, wiesz, żebyś oczarował kogoś i pojechał, miał kogoś na wyłączność, wtedy będzie zero stresu, będzie super po prostu. No i ten ktoś da mu te kilka lat życia. Po prostu. Każdy z nas ma nieograniczoną, nieodgadnioną liczbę jeszcze przed sobą. I tym akcentem się żegnam, bo film będzie strasznie długi. Buziaczki, pa.